Rozpoczynamy kolejny rok akademicki i powierzamy Panu Bogu naszą pracę, modlitwę, formację, prosząc o szczególną opiekę i wstawiennictwo naszych patronów, patrona naszego studium, błogosławionego Jana Dunsa ze Szkocji, a także w tym roku świętego Józefa.
Oczywiście oprócz tej formacji duchowej, która jest niezmiernie ważna, tutaj odbywa się również formacja intelektualna. Może to jest taka pokusa, że jest nas niewielu, dwóch, trzech w klasie, że może ktoś przymknie oko, przejdziemy do przodu. Kochani studenci, to wam musi zależeć na tym, żeby konkretnie i poważnie brać sobie do serca studia, które tu odbywacie. Dzisiejsi studenci teologii, przyszli księża, kapłani, muszą jeszcze bardziej studiować niż ci sprzed 3 czy 4 dekad, bo XXI wiek i to społeczeństwo, w którym żyjemy, jest jeszcze bardziej wymagające niż przed kilkudziesięciem lat. Zatem dzisiejsze społeczeństwo potrzebuje od nas dwóch rzeczy. Świadectwa naszego życia, ale też konkretnej, ugruntowanej wiedzy. Postarajcie się popatrzeć na ten czas nie jako na czas, który muszę jakoś przeżyć, który muszę jakoś przejść, a on się skończy, wtedy będę wolny. Weźcie ten czas, który jest wam dany przez Kościół, przez Pana Boga, przez zakon, jako czas, który chcę wykorzystać, żeby się przygotować do tego, co mnie czeka w moim życiu, do tych wszystkich wyzwań, oczekiwań, które będą przede mną stawiać wierni, do których będę posłany.